Jesteśmy w Sejmie właśnie po konferencji prasowej, na której wraz z przedstawicielami stowarzyszenia zajmującego się edukacją domową odnieśliśmy się do projektu rządu PiS wprowadzonego do Sejmu jako projekt poselski, który tak naprawdę ma na celu, wydaje się, zaorać edukację domową w Polsce. Edukacja domowa konsekwentnie zyskuje popularność. Kiedy PiS przejmował władzę, zaledwie pięć tysięcy dzieci było kształconych w systemie edukacji domowej. W tej chwili to jest sześć razy więcej, aż trzydzieści tysięcy. Gwałtowny wzrost, być może największy, nastąpił w okresie pandemii, kiedy ludzie zobaczyli, że można swoje dzieci uczyć w domach, że są szkoły, które to wspierają w sposób profesjonalny, a nie tak jak szkoły, które musiały z dnia na dzień przejść na nauczanie zdalne, i że to może mieć sens. To wywołuje z jakiegoś powodu niepokój w rządzie. Minister Czarnek posunął się nawet do oskarżenia szkół czy rodziców zajmujących się edukacją domową o to, że są mafiami edukacyjnymi. My nie zgadzamy się na to, żeby uderzać w tą grupę ludzi, którzy biorą sprawy we własne ręce i uczą swoje dzieci. To, co martwi rząd, czyli że dużo osób zaczyna same kierować procesem edukacji swoich dzieci, to nas cieszy. Dzieci kształcone w systemie edukacji domowej, statystycznie rzecz biorąc, mają lepsze wyniki w nauce i kosztują państwa mniej pieniędzy. Te pieniądze, które są kierowane do szkół prowadzących dzieci w systemie edukacji domowej, to są mniejsze pieniądze niż te, które idą do zwykłych szkół samorządowych. Rząd zaproponował ustawę, w której wprowadza absolutnie absurdalne przepisy. Na przykład takie, że szkoła, która prowadzi dzieci w systemie edukacji domowej, musi mieć powierzchnię, żeby te wszystkie dzieci prowadzić w systemie zwykłym. To jest totalny absurd. Następna sprawa, tak zwana rejonizacja, czyli nie będzie można wspierać zdalnie edukacji dziecka z innego województwa, co w oczywisty sposób zabije szkoły, które pozyskały uczniów, których wspierają i ich rodziców. To są różne formy wsparcia, zarówno online, jak i w świecie rzeczywistym, w życiu normalnym, z kilku województw, na granicach województw, na styku. Następna sprawa. Tam jest wprowadzany zakaz, zakaz z przeprowadzania zdalnych egzaminów. To bardzo ciekawe, że rząd, który przestawił całą edukację na zdalną, nagle chce wprowadzić zakaz zdalnych egzaminów. I tych przepisów uderzających w edukację domową jest znacznie więcej. Wszystko pod pretekstem jakichś nieprawidłowości, które przecież jeżeli mają miejsce, no to trzeba je zwalczyć, ale dlaczego zwalczać cały system edukacji domowej? Wychodzi niestety ta straszna natura rządów Prawa i Sprawiedliwości, które są rządami etatystycznymi, centralistycznymi, antyobywatelskimi. Tam, gdzie pojawia się wolność, tam, gdzie pojawia się oddolna inicjatywa, tam oni pojawiają się ze swoimi złymi projektami, żeby to zniszczyć, żeby to zabić, żeby to upaństwowić. My na to nie pozwolimy. Dziś konferencja prasowa, jutro walczymy w tej sprawie na komisji w Sejmie, pojutrze organizujemy specjalny zespół, będziemy brać udział w protestach w tej sprawie i sprawimy, że rząd PiSu wycofa się z tych przepisów. Nie pozwolimy na to, żeby te przepisy zostały przeprowadzone przez Sejm. Zrobimy wszystko, żeby zdemontować ewentualną większość, która miałaby te przepisy uchwalić. Nie pozwolimy na to, żeby Polska była jak Niemcy, gdzie edukacja domowa jest zakazana. To trzeba zatrzymać.